Tylko mówcie mi, to już dojdę tam.
Tristam jest.
Ale ja jak ja się na
Idziemy go pizgać.
To jest ten boss, idziemy,
Tisa.
Jest, dawaj, dawaj, dawaj tutaj.
idziemy dojebać.
Jazda.
Czekaj, czekaj.
Tylko czekaj. Czekaj na resztę, kurwa.
Już, już, już biegnę. Ja, ja wezmę umki pod P V P.
Dajcie mi S S, chłopaki.
Lecimy z kurwą.
On to do,
Dobra, jest szać na dziesięć.
On tam wbił do środka?
do domu wszedł.
Zaraz czekamy.
Do domu wszedł?
To on musi wejść.
On to... No.
Wchodzimy.
On wyjdzie zaraz. Nie właście, nie właście. On wyjdzie.
No już.
Dobra, chuj, włazimy.
Wszyscy weszli.
Dobra, to wbijajcie.
Wchodzimy.
Elo, ty, bot,
Co?
Al?
bot się zbudował.
Al, dawaj.
No, tak, widziałem.
Nie, ale chyba.
Wszyscy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, pięć.
Dobra, pizgamy. Jazda z kurwą.
Jak sobie radzić z botami? <laughs>
Nie mogę z kurwą.
Locker, musi siąść komuś klątwa.
Ty kurwa.
Albo, czekaj, szać dam.
No,
Dobra, ja daję szać jednak. Konar Diaura. <laughs> Jest tak absurdalnie głupie. Jest tak absurdalnie głupie.
Czemu nie załapało timera Atalki?
Jest głupie. Nie wiem.
no bo jej chyba nie widzieliśmy, może dlatego.
A no.
Ty. Nie no, na M F chyba jest. Nie, nie ma.
Nie no.
Nie, no ale Sterlix był.
Nie.
I chuj, że on poddał.
Garmory.
Ale on padł.
Aha.
Klątwuj go ktoś. Bo jeszcze pierdolnie.
To by było niezłe. Ja bym miał takiego mindfucka. Ej, dobra, robimy porządki z botami na całym telawelu.
<laughs> Ej, to możemy jeszcze wyjebać bota z tych katakumb, jak chcecie.
Na sekret, dlatego. Stary.
Nie, tam będzie ciężej, bo on ma... To jest jaka profka?
Mag Mag dwa dziewięć jeden.
Nie no, z magiem to będzie ciężko.
Wypierdalamy go?
Z magiem będzie bardzo ciężko.
To trzeba by było w sumie na dwóch.
Ty, bo chłop tury nie robił.
Dobra, ja zwijam na
Siema.
Siema, siema.
Siema.
Dobra, chłop, chłop tury nie zrobił nawet.
Pajek go łańcuchem. Podstęp. I właśnie, takimi podstępami to przecież się go zabije.
Ja pierdolę.